Witam z Iławy. Dzisiaj na realizacji takiego oto budynku. Problem, jaki tutaj był, to wykraplanie się pary wodnej, czyli nieszczelna izolacja. Jeśli chcesz zobaczyć, jak to naprawiliśmy, ile to kosztowało, ile nam czasu to zajęło, zapraszam do oglądania. Jedyną opcją, żeby dostać się na ten stropodach, było odkręcenie arkusza blachy trapezowej, czyli pokrycia zewnętrznego. I tak jak widać, to jest jedyna droga, żeby dostać się na ten stropodach. Ok, jesteśmy już na stropie wewnątrz i tak jak już możecie zauważyć, część stropu jest już zasypana wełną mineralną, tak jak widać. Jeśli chodzi o genezę całego zajścia, dlaczego my tutaj jesteśmy, pod spodem jest sala zabaw dla dzieci. Oczywiście ona jest nagrzewana nagrzewnicami na powietrze, ciepłe. Pod spodem, tak jak widać konstrukcję stalową, jest bezpośrednio kręcona blacha taka emaliowana trapezowa. I ona stanowi tam sufit. Budynek ten przez większość swojej żywotności spełniał funkcję magazynową. W momencie, kiedy ten magazyn został wynajęty i zrobiona została tutaj sala zabaw, która musiała być oczywiście zimą nagrzewana, wyszedł problem skraplania się na blaszce. Po prostu było bardzo dużo miejsc na dole, gdzie to wszystko kapało na te zabawki, materace, kulki, trampoliny i tak dalej. Tak jak widać tutaj, dach wiadomo jest nieocieplony. Na stropie leży wełna z rolki. I problem był tego typu, że ta wełna nie dolega w 100% do wiązań konstrukcji stalowej tego dachu oraz jest bardzo dużo szczelin między wełną jedną a drugą, tak jak widać. Wkładam tutaj palce i już jest szczelina do samej blachy. W tych miejscach akurat się wykraplało, czyli ciepłe powietrze, które było podgrzane na dole, stykało się z miejscem, gdzie blacha była zimna i się od razu wykraplało. Więc tutaj zastosujemy minimum 25 cm wełny mineralnej na stropie, po to, żeby zniwelować wszelkiego rodzaju takie ubytki w wełnie oraz dać dodatkową poduszkę cieplną i to nam całkowicie zniweluje ten problem. A dodatkowo wynajmujący, który prowadzi działalność tej sali zabaw, będzie miał dużo niższe rachunki za prąd w przypadku ogrzewania. Istotną rzeczą jest jeszcze tutaj fakt, że są delikatne skosy. Tam oczywiście wełny było trochę więcej. My również to zasypaliśmy. W samym dole tego puchu jest jakieś 40-50 cm, bo technologicznie tak po prostu wychodzi, gdzie sypiemy w skosy. Ten skos ma około 1,5 metra. Bardzo ważną rzeczą jest, że właśnie tą wełną wypełnimy te wszystkie rzeczy tutaj stalowe, gdzie nie dochodzi nam wełna z rolki. Tak jak widać, możemy tutaj, mogę pokazać, jak wygląda konstrukcja. Jest wełna I pod wełną mamy właśnie tą blachę trapezową, bezpośrednio kręconą do tych wiązań stalowych, konstrukcji. Nie ma żadnej przekładki, o tak jak tutaj widać, już jest profil stalowy i to jest element, w którym się wykraplało. Takich miejsc tutaj na tym stropie było kilkaset. Jest to strop, który ma powierzchnię 500 m2, więc raz, że były to bardzo duże mostki termiczne, to jedno, no ale ten efekt wykraplania się niestety powodował, że to było największym problemem. Jeśli chodzi o wełnę, to tak jak widać mamy tutaj około 12-15 cm, ale tak jak mówię, jeśli wełna jest ułożona tylko w jednej warstwie bez przekładek, to niestety te problemy będą się pojawiały. Dlatego tutaj uzupełniamy, zasypujemy kolejną warstwą i tak jak widać, to jest jednolita struktura, bez mostków termicznych, żadnych łączeń, dlatego będzie to na pewno skuteczne. No i pomożemy wyeliminować ten problem. Tutaj była kiedyś folia, no jak ktoś to robił, była folia czarna, budowlana. Ta folia była na dachu i ona po prostu pod wpływem wysokiej temperatury kruszy się, pospadała na strop. Warto wspomnieć, że mamy tutaj bardzo duże kratki wentylacyjne na przestrzał z jednej i z drugiej strony. Tego typu konstrukcji, czyli stropodach, musi być wentylowany, gdyż mamy ocieplenie stropu poziomego. Dach nie jest ocieplony, więc ta wentylacja będzie powodowała, znaczy będzie nam pomagała w wymianie całego powietrza, wysokiej temperatury latem. Jeśli byłby gdzieś nadmiar wilgoci, oczywiście to też zostanie wyprowadzone poprzez te otwory. Tak jak tutaj jeszcze widać, no mamy te wiązania, czyli konstrukcję stalową. Te przęsła są ponad 3 metry od siebie. My tutaj, żeby się poruszać, to też zobaczycie w dalszej części filmu, Adam będzie przypięty uprzężą do konstrukcji stalowej i będzie też poruszał się właśnie tutaj pomiędzy tymi wiązaniami, gdyż arkusz blachy jest tylko i wyłącznie przykręcony od spodu do tych profili i do tych przeciwległych. My tutaj wzięliśmy sobie dosyć długie deski, tak żeby można było wchodzić, utrzymać sobie ciąg komunikacyjny. No jest to bardzo duże utrudnienie. Ciekawostka jest taka, że klient zadzwonił po nas, żebyśmy ocieplili mu tą blachę pianą PUR. Zamknięto komórkową, tak aby zniwelować właśnie wykraplanie się.
No ale pierwsze moje podstawowe pytanie, kiedy ta skroplina się wytwarzała? Czy podczas silnych ulew, które miały miejsce latem, czy na przykład zimą, kiedy był okres grzewczy? No i tutaj ewidentnie, kiedy były mocne ulewy, wszędzie było sucho, jak wyszliśmy, wełna oczywiście sucha, więc dach jest stuprocentowo szczelny, a wykraplanie następowało zimą z przyczyny różnic temperatur, o których mówiłem. Właśnie po to jesteśmy, że niekoniecznie robimy to, co klient chce, bo uważa, że tak będzie dobrze, tylko jesteśmy po to, żeby doradzić, zoptymalizować koszty i energetyczne, i koszty finansowe i jak najlepszą formą zniwelować jego problem. Adam już się szykuje. Mamy laser zawsze, który wskazuje nam tą minimalną grubość izolacji. No i tutaj ważny element, mimo to, że Adam się porusza po wiązaniach i mamy te deski, no to jeszcze dodatkowym zabezpieczeniem są szelki, jest lina, co każde przęsło, kiedy się tam Adam porusza, to przepina sobie, żeby było dodatkowe zabezpieczenie. No i w ten sposób <clears throat> materiał zostaje nakładany warstwa po warstwie. Idealnie jednolita struktura. Warto też wspomnieć, że jest to materiał hydrofobizowany, który nie ma tendencji do wchłaniania wilgoci, jeśli chodzi o włókna. No i dobra, jesteśmy wewnątrz tego budynku, czyli tak jak wspominaliśmy, jest tu sala zabaw. Problem to bardzo dużo miejsc, z których skraplało się do środka. No niestety było to niekomfortowe, jeśli chodzi o zabawy, o dzieci, później o sprzątanie, gdzieś tam wilgoć, więc to będzie zniwelowane. Na pewno wrócę tutaj po feedback po naszym ociepleniu. Tak jak widać gdzieś tam bliżej, dlaczego tam Adam jest przypięty? No bo blacha jest przykręcana od spodu do tych wiązań konstrukcji stalowej, która ma rozpiętość około 3 metrów i dlatego Adaś jest przypięty, korzysta z desek i porusza się tylko po wzdłużnych tych wiązarach stalowych. No i co jest ważne, tutaj z perspektywy wynajmującego będzie płacił dużo mniej za ogrzewanie. Jest to ogrzewanie gazowe, są nagrzewnice, więc grubość minimum 25 cm, którą dołożyliśmy, bardzo mocno przyczyni się do tego, że więcej tego ciepła zostanie tutaj. Dodatkowo tam było, tak jak widzieliście, około 12-15 cm wełny, więc my mamy 40 cm warstwy ocieplenia. To już naprawdę będzie ekstra. Tutaj jest całe centrum dowodzenia. Jest Grzesiu, który akurat materiał nam zasypuje do maszyny. Maszyna jest bardzo wydajna, naprawdę jesteśmy w stanie wtłaczać na bardzo wysokie budynki.
tym oto wężem na 10. piętro nawet, więc wszystkie stropodachy jesteśmy w stanie zrobić. Tutaj mamy worki, tak jest sprasowany materiał. Następnie on zostaje rozdrobniony, spulchniony, przerobiony i tym wężem jedzie do góry już w stropodach. Jeśli chodzi o sam produkt, jest to hydrofobizowany, czyli nie wchłaniający wilgoci. Za chwilę pokażemy, jak to wygląda w krótkim teście z kawą. A dlaczego z kawą? To już za chwilę. Sama maszyna potrzebuje prądu trójfasowego. Jest to dosyć duży silnik, ale tak jak mówię, no jesteśmy w stanie wtłaczać materiał naprawdę na bardzo duże wysokości. Tutaj materiał zostaje wrzucany, rozdrabniany jest 5 ślimaków, które ten materiał przerabiają, rozdrabniają. Następnie ciśnienie, sprężarka podaje materiał do węży. Co ciekawe, jesteśmy w stanie nabić tutaj do 4 atmosfer, jeśli chodzi o przegrody zamknięte. Jeśli chodzi o sam materiał, bardzo często klienci jak go dotykają, o jaki przyjemny i tak dalej, to jest biały, bardzo taki elastyczny. Jeśli chodzi o strop, jest to taka, można powiedzieć, poduszka cieplna, bardzo elastyczna. Mamy kawę od inwestora specjalnie do testów. Pokażę Wam, jak to wygląda. Wkładamy w czarną kawę ten materiał, żeby Wam pokazać, że włókna, które są pomoczone w kawie, one nadal będą białe. Odstawię. Mamy włókna, oczywiście kawa jest przyczepiona, ale one dalej nie wchłaniają tej wilgoci. To jest mega istotne, gdyż chcemy mieć izolację pozbawioną wilgoci, zawilgocenia i tak dalej. Bardzo ciekawy, ciekawy materiał. Szczerze mocno polecamy, proponujemy na tego typu budynki. Przewidujemy przyszłość i dla tych, którzy powiedzą, a za krótko zamoczone, przytrzymamy dłużej. Nie wiem, ile to starczy, czy godzina, bo za chwilę może być godzina za mało. No ale umówmy się, że taki okres wystarczy. Kapie ta kawa, spokojnie. Musimy nakleić tylko jakąś informację, że nie wolno już pić. No jest tutaj Odciągamy te włókna, wiadomo, kawa się przyczepiła, ale włókna nadal są białe, one nie absorbują tej wody. Jak to wyschnie oczywiście, to one dalej będą bielutkie, nie? Gdybyśmy je teraz pomoczyli w wodzie zwykłej, to barwnik straci. A teraz podsumowanie. Ile czasu to zajęło i ile kosztowało, na pewno jesteście ciekawi. A więc tak, 500 metrów kwadratowych o grubości minimum 25 cm, 2 dni pracy, a koszt to jedyne 21,5 tysiąca złotych netto. Czy to dużo za 500 metrów? Pozostawiam odpowiedź dla Was.